Witam Was wszystkich. No, a więc Honda dalej w rozsypce. Niestety jeszcze nie udało mi się złożyć. Brakuje mi paru części. Głównie chodzi o łożysko igiełkowe sprzęgła, ale to tam już zamówiłem. Powinno być za jakiś czas. Tutaj mam plasticzki, inne graty, wydech, całe siedzenie i takie tam. Jeżeli chodzi o to, co już y, zdążyłem wymienić, to y, wszystkie łożyska kiwaka, y, tulejki amortyzatora, y, łożyska y, i uszczelniacze y, wahacza, uszczelniacze i łożyska koła, y, główki ramy jeszcze myślę, że raczej nie będę robił, ale przednie amortyzatory już rozkręcałem, e, wszystko, panewki są powymieniane, olej tak samo. To samo jest też zrobione w tylnym amortyzatorze, uszczelniacz wymieniony, olej wymieniony. No i jeżeli chodzi o ramy, to to co jest teraz w tym stanie, to już nie będę bardziej rozkręcał, bo już jest większość porobiona. Jeżeli chodzi o silnik, to silnik jest rozebrany, większość części już jest. Rozebrany był z powodu, że głowica nie była szczelna i wodę mi wydmuchało, a no ja chciałem jeszcze chwilę pojeździć i się skończyło tak, że zagotowałem go i zatarłem. Nie mam na- nagrania z tego, nie mam zdjęć porobionych, ale cylinder jest już po szlifie, zawory są już tam jako tako złożone, głowica jest przeplanowana, a wszystkie łożyska praktycznie już pozmieniane. Był jeszcze problem ze skrzynią biegów, jeszcze jeden wodzik będę musiał zamówić, ale problem jest z dostępnością. Wodzik mam tutaj, no widać, że jest dosyć mocno przytarty, bo ktoś zmieniał biegi bez sprzęgła i się to skończyło tak, że tutaj te zęby, które są do, podczas zmiany biegów o te, się wyrobiły i musiałem je trochę przypiłować, żeby po prostu chodziły. A przez to, że chciały same wyskakiwać, to wodzik się przytarł. No i to chyba tyle, będę powoli składał. Tutaj już mam nowy tłok. No, pierścień. Tłok Wossnera. No, taki piękny, ładny. No, powoli coś tam będę składał. No, tutaj mam nowe uszczelniacze, łańcuch nasmarowany. Zestaw naprawczy pompy wody, nowe pompy wody, bo jednak wcześniejsza podczas zdejmowania pękła w jednym miejscu, bo była śrubka obrobiona. To nakrętka tutaj co jest przyspawana. Przez koronawirusa się wszystko opóźniło.
No i myślę, że będzie jazda. Tutaj jeszcze będę musiał tylko trochę polepić, bo też ktoś to pospawał tak. Myślę, że klej dwuskładnikowy do metalu będzie. No i to by było na tyle z tego. Projekt Honda C R się powoli składa. No to zapraszam na film z zimowej jazdy.
Jakie drift!